Się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadami pilnują, Panna czysta wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Poznali go Mesjaszem być prawy. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pokazać, że cieszymy się z objawienia Pana Jezusa. Jest y, woda, czyli jest jakieś napoje, są siostry od aniołów. Tutaj są z tyłu za mną. Tak więc można podejść, coś słodkiego się napić. Ksiądz prałat też na pewno przyniesie albo dostarczy. O, jest ksiądz prałat.
No właśnie, będzie jeszcze coś słodkiego i tu będą potrzebni harcerze. Harcerze tutaj są potrzebni pod... Kiedyś to ratusz był, teraz wiecie, taka fajna instytucja, nie będę mówił. Harcerze są z tej strony potrzebni. Będą nam pomagać, bo tak się umówiliśmy. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy się trochę ruszali i śpiewali. Może bliżej to będzie wygodniej. Tutaj dzisiaj za śpiew odpowiada wspólnota ze świętego Józefa. Porządna wspólnota. Bractwo świętego Józefa też jest z nami, nas pilnuje. I bardzo zapraszam wszystkich do wspólnego świętowania. Słuchajcie, nie stójcie tak, tylko chodźcie trochę, bo ten śnieg trzeba rozdeptać. Naprawdę. Dobrze, że jesteście wszyscy. I
Nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli.
I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze grają. Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my, przywitać Jezusa. Króla nad królmi, króla nad królmi, uwielbić Chrystusa.